Przede mną tam już pierwsze fortyfikacje twierdzy Kostrzyn. Twierdza ogólnie nie miała szczęścia do wojen. Podczas ostatniej II wojny światowej została całkowicie zniszczona. Chyba nawet te fortyfikacje są rekonstrukcją, tak mi się wydaje, w większej części. Tam w środku nic nie ma, zresztą zaraz pójdziemy i zobaczymy. No i dostała też dobrze po dupie podczas wojny siedmioletniej. Miała pecha, bo Rosjanie podeszli tutaj w sierpniu 58 roku i rozpoczęli ostrzał, co nie jest niczym dziwnym ani szczególnym. Problem w tym, że Rosjanie strzelali znacznie mocniej, niż by to wynikało z zasad sztuki wojennej, bo po prostu chcieli wystrzelać nadmiar amunicji. Oni mieli do cholery i trochę kul armatnich, które nie były im w ogóle potrzebne, a tylko utrudniały marsz. No i z tego powodu <clears throat> właśnie zrównano z ziemią Kostrzyn. Nawet jest slip jakiś stary, ale wygląda na w pełni użyteczny. Do niego normalny dojazd. Także można się wodować, jak ktoś chce. Tam wprawdzie jest zakaz wjazdu, ale każda szanująca się twierdza w obliczu zbliżającego się wroga, mając w perspektywie oblężenie, wywala poza swoje mury wszelkiej maści ludność cywilną, zostawia tylko ludzi absolutnie koniecznych do obrony, czyli załogę. No, wynika to głównie z chęci oszczędzania zapasów. Im mniej gęb do wykarmienia, tym lepiej. No ale być może też z jakichś tam przesłanek humanitarnych. Miejmy nadzieję. W Kostrzynie w roku 1758 było dokładnie odwrotnie. Tu okoliczna ludność z szeroko pojętej okolicy, z wiosek, nie miała wcześniej styczności z Rosjanami. Nasłuchała się różnych propagandowych bzdur, że Rosjanie to będą jeść dzieci i w ogóle robić macę z nich. I garnęła się tutaj wielkimi tabunami. A komendant twierdzy, w sumie to nie wiadomo dlaczego, być może miał miękkie serce, wpuszczał tych ludzi. I Kostrzyn stał się takim XVIII-wiecznym Gustloffem. W wyniku ostrzału, który był bardzo ciężki, zginęły olbrzymie masy ludności cywilnej. Nikt nawet nie próbował liczyć, ile ludzi zginęło, no bo to byli mieszkańcy wsi, nie mieli fon przed nazwiskiem, także
Kogo to kurwa obchodzi?
Fatalny w skutkach ostrzał z roku 1758 to jest jedno. Ale twierdza Kostrzyn w historii wojny siedmioletniej odegrała dużo ważniejszą rolę, chociaż rolę pośrednią. Bo to tutaj właśnie ukształtowała się, a właściwie wypaczyła psychika króla Fryderyka II. Ojciec Fryderyka, jeszcze wtedy następcy tronu, księcia Fryderyka, Fryderyk Wilhelm, był brutalnym prymitywem. To był facet o mentalności wiejskiego szlachciury. On rządził państwem jak folwarkiem. Nie mógł znieść tego, że jego syn interesuje się muzyką, literaturą, filozofią. Tępił te zamiłowania młodego księcia tak brutalnie, że Fryderyk w wieku 18 lat postanowił uciec z Prus. Ucieczka się nie udała. Książę został zatrzymany i przewieziony do twierdzy Kostrzyn. Rozpoczęło się też śledztwo mające ujawnić jego wspólników, bo było oczywiste, że spisek był zakrojony na szeroką skalę. W wyniku śledztwa ustalono, że najbliższym współpracownikiem był jednocześnie najbliższy przyjaciel księcia, porucznik Hans Hermann von Katte. Fryderyk Wilhelm uznał, że najlepszą karą dla następcy tronu będzie ścięcie Kattego. Ale nie dość na tym. Król zarządził też, że Fryderyk ma się przyglądać egzekucji. Kattego przyprowadzono w to miejsce, gdzie stoi ta tablica. Natomiast Fryderyk był przetrzymywany w celi, która znajdowała się gdzieś tam, gdzie te klony. W momencie, gdy wyprowadzono Kattego, do celi Fryderyka wszedł gwardzista, który również z osobistego rozkazu króla Fryderyka Wilhelma złapał księcia za włosy i przyciągnął do zakratowanego okienka, żeby mieć pewność, że książę będzie świadkiem krwawego widowiska. Także z osobistego rozkazu Fryderyka Wilhelma bezgłowego trupa pozostawiono na kilka godzin tuż pod oknem celi Fryderyka. Któryś z żołnierzy garnizonu zlitował się i rzucił na ciało kawałek sukna. Egzekucja Kattego zmieniła Fryderyka nie do poznania. Wcześniejsza wrażliwość i dobro, które w nim były, może nie ulotniły się całkowicie, ale zmutowały do zupełnie absurdalnej formy.
Od tego czasu Fryderyk aż do końca życia był bardzo zły i bardzo dobry jednocześnie. On potrafił jednego dnia posłać na pewną śmierć kilkanaście tysięcy ludzi bez mrugnięcia okiem, a nazajutrz chodzić od domu do domu i sprawdzać, czy jego poddanym czegoś nie brakuje. I on zarówno w tych dobrych swoich uczynkach, jak i złych był autentyczny. I to jest właśnie najbardziej intrygujące w przypadku tego człowieka. Tym stwierdzeniem, że nie wiadomo, ile dokładnie osób zginęło podczas ostrzału Kostrzyna w 1958 roku, to zaintrygowałem sam siebie i zacząłem drążyć temat. W książkach, w opracowaniach historycznych to jest zupełnie zbyte jakimś tam stwierdzeniem, że dużo. Ale przejrzałem sobie gazety z epoki. I nie jest to jakiś wielki wyczyn badawczy, no bo one są zdigitalizowane w necie, powszechnie dostępne. I dość szybko natrafiłem na taki dodatek do jakiejś gazety berlińskiej, jeszcze z roku 1758, więc jak najbardziej świeży. Oczywiście trzeba brać poprawkę, że te dane mogą być podkoloryzowane pod potrzeby propagandy, ale nie za mocno, no bo było jeszcze zbyt dużo świadków, sprawa była zbyt świeża, żeby mogli bezczelnie kłamać. I tutaj tak. Najpierw jest podana taka mętna informacja, że ucierpiało ponad 2,5 tysiąca osób, przy czym ja nie jestem przekonany, w jaki sposób oni ucierpieli, to jest niejasne, ale zaraz potem już jest bardzo jasne zdanie. 600 osób wyzionęło ducha w popiołach i w płomieniach. Pośród nich 80 ciężarnych kobiet. Także sami ocencie, czy to dużo, czy mało.